Was na stacji Warszawa Zachodnia. Już mamy tutaj Elfa z Warszawy, z Warszawy Centralna do Modlina. Tam AKM-ka z Warszawy Wschodniej do Łowicza. A tam stoi SKM-ka do Sulejówka Miłosna. A tu wjeżdża Griffin.
To się wykradł, bo
Do Warszawy Wschodniej. A tam stoi kolejny Griffin. A tu odjeżdża Elf do Modlina. Tam stoi ten Griffin. A tu odjeżdża Griffin. Pierwszy zniżony. Do Chełma. A tam EP08. A tu się. A tu do Łowicza. O. A tam wyścig. A tam wyścig się rozpoczyna. A tam kolejny koleje mazowieckie jedzie. Zobaczmy gdzie. A tu jakiś kibelek z starszym pantografem. Nie wiem, czy widać. O Jezu, pomalowany. EN71 100! Najstarszy! Ja się nie dziwię, że on jest do Piaseczna. Ja się nie dziwię, że on jest najstarszy. A tu? A tu z takim, a to kiblem. EN 57 19 20 RB. A tam flirt. A tam, nie wiem czy widać, odjeżdża impuls do Sulejówka Miłosnej. Tam się nic nie dzieje. Tam się nic nie dzieje. Ale może się zaraz zadziać. Kto wie, kto wie. Nic się na razie nie dzieje. Co to było? A tu EP08 robi manewry.
No i coś się dzieje, odjeżdża Flirt. ER 160. Do Skierniewic. Z Warszawy Wschodniej. Powolny odjazd Flirta. A tam Turbokibel, EN, Alicja, EN57 AL. Stukot kół. Ale koło się podniosło. I tu się wychłania turbo. I tu się wychłania EE57. Do Otwocka! Dwie jednostki. Z Warszawy Zachodniej. A tam jakiś skład odjeżdża Intercity. O, chyba Varsovia będzie jechała, bo słyszałam zapowiedź z Warszawy Wschodniej do Berlina. Albo z Berlina. W Varsovii będzie jechała. A tu mój cień, hej. Hej. A tam turbokibelek sobie odjeżdża. EN57 AL. Gdzie? Do Radomia! Z Dęblina! Dwie jednostki! A tam coś chyba jeszcze jedzie. Tak, a tu jedzie Impuls. No proszę! Kiedyś musiałem go spotkać i go nagrać. Kiedyś. I udało się. Do Mińska Mazowieckiego z Warszawy Wschodniej. Jechałem w tym dniu właśnie tym impulsem, jak nagrywałem pociągi na stację Warszawa Wschodnia. To właśnie jechałem tym impulsem do Mińska. A tam flirt. Tam. O, tam. A tu mam pod nosem zwrotnicę. Proszę, taka zwrotnica. Ale czekamy na odjazd tego flirta. No i odjeżdża! Flirt! Ale wysoko mam pantograf. Do Warszawy Zachodniej.
Z Siedlec! A kto by się spodziewał? Dwie jednostki! Flirta ER75. Tam mamy kolejnego impulsa. Tu trochę takich traw zostało na peronie. Tam jedzie Flirt ER160. Flirt ER160, który zmienia tor. Bardzo dziwne. A, bo on do Warszawy Wschodniej. Z Skierniewic. Jedna jednostka. A tu chyba wyjątkowo wjeżdża impuls. Właśnie słyszałem, jak oto tu zwrotnica się zmieniła. Dlatego oto pięknego impulsa, który słup mi zasłania. O. A tu rusza impuls. 40, 35 WE 003F. Z Sulejówka Miłosnej do Warszawy lotnisko Chopina. A tu się zameldował TLK. Tam pojechał impuls do. Tam pojechał impuls do lotnisko Warszawy lotnisko Chopina, a tam TLK, do którego nie wiem, gdzie on jedzie. Tak dokładnie. A tu zwrotnica się przestawiła. A tu jedzie AKMK. Zobaczmy, gdzie? AKMK. Ona jedzie do Warszawy Wschodniej. Z Łowicza!
A tam odjeżdża pierwszy kibelek. Kibelek odjeżdża. Do Warszawy Wschodniej. Nie, do Piaseczna. Tym EN 71 pierwszym, czyli 100. A teraz chyba zaraz będzie wyjeżdżał impuls. Zaraz będzie wyjeżdżał impuls. A tu odjeżdża TLK! Z siódemą! Lubomirski! TLK Lubomirski z Gdyni Głównej do Krakowa Głównego. Proszę bardzo, właśnie takim przyjechałem do tej Warszawy. Tak jak mówiłem, teraz będzie impuls odjeżdżał. Do Sochaczewa! Z Warszawy Wschodniej do Sochaczewa! 45 WE! 012! R3 Warszawa Wschodnia, Sochaczew! I pojechali! A ja wam serdecznie, serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!